Halo?
Elma, słucham.
Dzień dobry panu. Przepraszam bardzo, że Elmas to jest.
Tak, słucham pana.
To jest tamta w sprawie dziurawki dzwonię, cegły dziurawki. Albert Muszwik z tej strony, Growek z firma Zanina.
To coś było zamawiane jakoś.
No właśnie, proszę pana, nie wiem o co chodzi, podjechał ktoś, proszę pana, z ciężarówką, która jest pusta. Powiedział mi, proszę pana, że dowiózł, ale na razie, że to jest ta część, prawda, że to są te dziury, a cegły dojadą potem.
Ale co, co, co dowoził? Co dowoził?
Wjechała, proszę pana, ciężarówka do mnie.
Tak.
Wjechała, wie pan, facet wysiadł, od, o, odczepił z tyłu tamte zaczepy na klapie, nie?
Mhm.
I pokazał mi, że a tam nic nie było, no. To ja się go pytam, gdzie jest cegła? On mówi, czy to dziurawka, bo ja mówię, że dziurawka. To on mówi, że to na razie są te, te puste miejsca, te dziury, no. A że cegła sama dojedzie potem.
To dobrze, to musi pan poczekać na resztę sobie.
Proszę pana, myśmy te dziury wyładowali, także to złożyliśmy tu na podwórku.
No.
E, natomiast e, no, czekam cały czas, bo mam robotników najętych, no nie wiem, który podjadzie sama cegła.
A, z samą cegłą kiedy podjedzie?
No.
Nie wiem. Ja też nie wiem.
Może pan nam zapytać? Firma Albert Muszwik, firma Growex Zanina.
A jak pana nazwisko? Growek z Ranina.
Tak.
Momencik.
Halo, dzień dobry, słucham.
Witam, Albert Muszwik z tej strony. Growek, firma Anin z tej strony. Proszę pani, myśmy byli umówieni, przyjechał już jeden pracownik, ale na razie tylko, tu chodzi o cegłę dziurawkę, pełna, maks trzynaście procent. Proszę pani, o co chodzi, że na razie jedna ciężarówka tylko dojechała, przy czym on na razie tutaj składował u mnie na podwórku, proszę pani, te puste części, powiedziałbym, te dziury, a powiedział, że resztę potem. I właśnie nie ma, czekam już parę godzin, wie pani, i go nie ma, no.
To dzisiaj było kupowane?
Tak, dzisiaj było około dziesięć, dzisiaj. Growek, Zanina i proszę pani, jest tam pani?
Jestem, jestem.
No, facet dojechał, e, otworzył tam ciężarówkę, tam pusto było, powiedział, że to na razie jest ta część, powiedzmy, ta, ta pusta z cegieł właśnie, tej dziury. Natomiast to pełną, że dowiezie, no. Ale go nie ma, no ja już czekam, proszę pani, ale też mam, po prostu mam dwóch.
A jaki to był samochód?
Jaki to był samochód?
Tak.
Ciężarowy.
Słucham?
Ciężarowy.
Ale taki duży, czerwony, tak?
No.
Y, Jeszcze numer N I P u, gdyby pan mi po- powiedział, to by mi się znalazła pana firma, bo nie mogę sobie poradzić.
Czego?
Numer N I P u, bo pan brał na fakturę. To na pewno miał pan numer N I P u, gdyby pan mógł numer N I P u podyktować.
I na jaką fakturę brałem?
No na cegłę. Nie brał pan faktury na cegłę?
A, z taką fakturą cegła. Nie, zwykła, gładka była, bez faktury.
Ale nie, nie, nie. Brał pan fakturę V A T, czy rachunek uproszczony?
Normalna cegła. E, chodzi o watę, tą taką, e, tą do ocieplania, tak? Nie, nie, ja tego broń może nie zamawiałem. Czy, sama cegła.
Nie, chodzi mi o kartkę papieru. Albo faktura V A T, albo rachunek uproszczony, bo pan coś jak kupował, płacił pan za cegiełkę i coś pan dostał, nie?
Tak. Co, ja jestem uproszczony? Dlaczego? Nie, nie, ja płaciłem normalnie gotówką.
No, no właśnie, ale dostał pan pokwitowanie, że pan płacił gotówką.
Nie, nic nie dostałem.
Nie dostał pan żadnej kartki papieru, typu, y, że tam kupiono to i to i zapłacono.
Nie, nie, myślałem, że to dowiozą kierowcy właśnie. Nic nie zabrałem, może to zostało coś.
Wie pan co, ja naprawdę nie, nie wiem, o co panu chodzi, no bo ja nie mam tutaj takiego czegoś.